Jak się w ogóle czułeś? Czy wiadomo, że te ciężkie nogi, wszyscy na nie utyskiwaliście, że to jednak ta seria ostatnich treningów dała wam bardzo w kość. Zwycięstwo tym bardziej cieszy chyba.
Na pewno zwycięstwo cieszy. Ważne, że nie straciliśmy bramki, chociaż no, wynik tutaj moim zdaniem nie był najważniejszy, tylko po prostu następny jakiś etap przygotowań. Patrząc nawet na treningi dzień przed meczem, to nie mieliśmy nie wiem, żadnego treningu taktycznego, tylko normalne przygotowania, tak jak 2 czy 3 dni wcześniej. Że jesteśmy zadowoleni i najważniejsze, że nikt tutaj nie złapał żadnej kontuzji, jesteśmy zdrowi. A jak będzie w następnych spotkaniach, to zobaczymy. Mam nadzieję, że będziemy bardziej wszyscy wypoczęci i lepiej to na pewno będzie wyglądało.
Jak ty reagujesz na to wszystko, co zastaliście tu w Lienzu? Trzech fizjologów, pewnie nigdy tego nie miałeś w żadnym klubie. Psycholog, cały sztab też odnowy biologicznej, wzmocniony dodatkowymi masażystami. Widać, że zbliża się coś wielkiego.
No tak, widać tutaj na każdym kroku, że coś się dzieje, że to Euro się zbliża, wszyscy o nas dbają. Mamy wszystko, na co mamy ochotę, także no, na pewno to cieszy i po Euro nikt nie będzie mógł powiedzieć, że czegoś nam zabrakło, czy nie było tego, czy tego. Mamy wszystko, żeby osiągnąć dobry wynik i miejmy nadzieję, że tak będzie.
Porównaj proszę metody, które stosuje Barry Solon, Remigiusz Rzepka z tymi rzeczami od przygotowania fizycznego, które masz w Trabzonie, czy które miałeś wcześniej w Polsce, chociażby w Polonii.
Na pewno tutaj bardzo, bardzo duże ćwiczenie jest na nogi, duże ciężary, to popularne takie gumy, ćwiczenia z gumami, biegamy z różnymi obciążeniami.
Masz już dość tych gum?
<laughs> Nie, no jeszcze nie, <laughs> także mam nadzieję, że nie będę miał do końca, ale jest parę ćwiczeń, gdzie bierzemy po 100 kilo na nogi i no jest to dla mnie coś nowego, dlatego pewnie też organizm tak zareagował, że jest troszeczkę podmęczony, ale cały sztab pilnuje tego, żebyśmy nie byli zajechani i te obciążenia mają schodzić.
Będziemy najmłodszą bodajże drużyną na Euro, średnia wieku też niewiele ponad 24 lata. Jerzy Dudek stwierdził, że istnieje ryzyko, że nie poradzicie sobie z presją, że to jest jedno z większych wyzwań, żebyście sobie z tą presją poradzili. Jak ty tą stronę widzisz, żebyście po prostu nie spalili się mentalnie przed tym pierwszym meczem?
Mamy paru doświadczonych zawodników, jak Wasyl czy Muraś, którzy grali już na wielkich imprezach, także patrząc na sam skład tej pierwszej jedenastki, to aż tak młodzi nie jesteśmy, ale wszyscy już grali w piłkę na wysokim poziomie, wiadomo, Borussia Dortmund, Wojtek, jakaś tam Liga Mistrzów, także no nie jesteśmy drużyną z Ligi Polskiej, która gra tylko na własnym podwórku i nie radzi sobie z presją.
Trwa jeszcze rywalizacja o miejsce w 23-osobowym składzie na Euro. Ty chyba możesz czuć się spokojny, że w tej ekipie ciebie nie że w tej ekipie będziesz.
No raczej tak do tego nie podchodzę. No, na każdym treningu staram się pracować, pokazywać się z jak najlepszej strony.
Te mecze kontrolne oczywiście też są ważne, ale chyba jeden mecz nie powinien zaważyć o tym, czy ktoś będzie na Euro, czy nie. Ale na pewno o te miejsce troszeczkę się martwię i czekam z niecierpliwością na następne spotkanie i na ogłoszenie tej kadry już na samo Euro.